Cześć, jestem w Zakopanem na ulicy Kościeliskiej. Staram się wejść do Muzeum Tatrzańskiego, konkretnie do Willi Koliba, którą widać tam w oddali. Jest ona na szlaku architektury drewnianej, Willa Koliba. I jeszcze chcę dodać, że nigdy nie zdawałam sobie sprawy, zanim nie zaczęłam nagrywać tych króciutkich filmów na YouTubie, że jest tak głośno dookoła. Jest dołem potok. Natomiast nie zdawałam sobie sprawy, że jest właśnie tak głośno. Muzeum jest otwarte od dziesiątej do osiemnastej. Też mm, można kupić bilet zbiorczy do domu Gąsieniców, który minęłam wcześniej, ale nie wstępowałam do niego. Zobaczę, może później jeszcze uda mi się tam wejść. Zobaczę, jaka sytuacja. Natomiast tutaj widać to, to oto właśnie tą willę Koliba. E, oczywiście zaprojektował ją Witkiewicz, Stanisław, ojciec, e, twórca stylu zakopiańskiego. Została ona zbudowana dla takiego szlachcica z Ukrainy, pana Gnatowskiego, jeśli dobrze pamiętam. Um, przechodziła różne koleje losu. Czytałam w internecie, jest to wiedza ogólnie dostępna. Między innymi w czasie okupacji hitlerowskiej służyła jako dom dla Hitlerjugend. Później przez chwilę była domem dziecka, a później oczywiście wykupiona przez państwo i jest teraz muzeum. Um, bardzo piękne, naprawdę klimatyczne miejsce z zewnątrz. Widać już te charakterystyczne wykończenia zakopiańskie. Także proszę zobaczyć. O, przepraszam za poruszenie. Pierwszy, pierwsza willa wzniesiona według projektu Stanisława Witkiewicza tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dwa. Później też trochę przebudowywana wewnątrz, zewnątrz, ale to jest właśnie willa Koliba. Proszę zapamiętać. Znowu pozdrawiam Wiktora i Karolka i wszystkich, zwłaszcza wszystkich z rodziny. Dookoła tutaj jest wejście od ulicy Kościeliskiej, również najstarszej ulicy w Zakopanem. Z tyłu widok też na Giewont, tam za drzewami, dalej na Tatry Zachodnie. No i zobaczymy, wchodzimy i na tym kończę, bo w muzeum nie wiem, czy można nagrywać, a zresztą nie będę robić jakby tutaj przedstawienia, także wchodzimy.